Usiądźcie, kochani. Kochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, trwamy w oktawie najważniejszego święta, święta Zmartwychwstania Pańskiego, kiedy to Jezus po trzech dniach spędzonych w grobie zmartwychwstaje. Pokazuje się swoim uczniom, najpierw niewiastom. Wczoraj słyszeliśmy o dwóch uczniach, którzy szli do Emaus, których Jezus spotyka po drodze, zaczyna z nimi rozmawiać, ale oni go nie rozpoznają. Poznali go dopiero wtedy, kiedy zasiadł z nimi do stołu, bo go zaprosili, kiedy wziął chleb, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły, ale on zniknął im z oczu. I słyszeliśmy wczoraj w Ewangelii, że od razu wrócili do Jerozolimy, aby spotkać się z apostołami i tam usłyszeli, że Chrystus rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni też zaczęli to opowiadać. I dzisiaj Ewangelia jakby od tego się zaczyna, kiedy oni jeszcze im mówili, co ich spotkało w drodze, wtedy Jezus stanął wobec nich. I tu, kochani, mamy kilka takich bardzo ważnych elementów, które nam pokazują, czym jest zmartwychwstanie. Jak będzie wyglądało to nasze życie kiedyś po zmartwychwstaniu, bo i my głęboko wierzymy w to, że kiedyś razem z Chrystusem zmartwychwstaniemy. Ciało jest tym samym ciałem, ale już nie takim samym. Gdyby było identyczne, to ci uczniowie w drodze do Emaus od razu by go poznali. Co więcej, możliwość jakby w jednej chwili pojawiania się gdzieś albo znikania w jednym momencie pokazuje nam, że to ciało nie podlega już prawom czasu i przestrzeni. Ja już to kiedyś tłumaczyłem, dzisiaj my jesteśmy ograniczeni właśnie czasem i przestrzenią. Jeżeli chcemy na przykład dotrzeć do Warszawy, to musimy pokonać jakąś tam odległość, czyli tą przestrzeń i robimy to w określonym czasie, w zależności od na przykład środka lokomocji. Natomiast po śmierci to nie będzie miało znaczenia. Ale będzie to rzeczywiście realne ciało, na którym właśnie Jezus pokazuje swoim uczniom ręce i nogi. Tam widać ślady po gwoździach. Jeszcze bardziej to będzie widoczne wtedy, kiedy po raz drugi Pan Jezus do nich przyjdzie, bo dowiemy się, że brakowało tutaj jednego z apostołów, Tomasza, jak pozostali mu mówią, że widzieli Pana, a on mówi, dopóki nie zobaczę tych ran, dopóki nie włożę palca mojego w miejsce gwoździ, to nie uwierzę. Dlatego Pan Jezus, kiedy drugi raz przychodzi, to każe mu to zrobić.
I mówi, abyś był wierzącym, a nie niedowiarkiem. Więc widzimy Jezusa, który się pojawia i mówi do nich: pokój wam. Oni są zatrwożeni, wystraszeni, myślą, że to duch jakiś, jakaś zjawa. Ale pokazuje im ręce i bok i nogi, a później prosi o coś do jedzenia, dostaje kawałek pieczonej ryby i zjada wobec nich. Duch nie ma ciała ani kości, a jak widzicie, ja mam. I my mamy, kochani, być świadkami tego. To nie jest wcale takie proste. Nie jest wcale takie proste być świadkiem zmartwychwstałego Pana. Dlaczego to jest takie ważne? To jest ważne dlatego, że gdyby nie zmartwychwstanie, to nasza wiara nie miałaby sensu. Nasze wysiłki, nasza troska o wszystko, nasza pokuta, to nic nie miałoby sensu, bo, bo i tak byśmy pomarli w grzechach i bylibyśmy skazani na wieczne potępienie. Ale właśnie dlatego, że Chrystus zmartwychwstał, to otwiera się dla nas nadzieja. Nadzieja na to, że i my możemy razem z Nim wrócić do domu Ojca. Ale to się nie dzieje w ten sposób, że, że nagle wszyscy do nieba pójdą, bo Bóg jest tak miłosierny, że przecież wszystkim wybaczy, że, że piekła nie ma albo że jest puste. To nie jest prawda. To nie jest prawda. Zobaczcie, kochani, dzisiaj w pierwszym czytaniu, tam gdzie, gdzie jest mowa już z Dziejów Apostolskich, to czytanie opowiada historię, jak, jak Piotr i, i Jan wchodzili do świątyni i tam siedział żebrak, który wyciągał do nich ręce, no bo takie było jego zadanie. Nie mógł, nie mógł się ruszać, bo był chromy, więc rodzina go codziennie rano tam dostarczała do bramy świątyni i tam siedział, wyciągał te ręce i w ten sposób zbierał jakby na utrzymanie swoje i swoich najbliższych. Kiedy Piotr z Janem idą, on te ręce wyciąga do nich, a oni mówią: popatrz na nas, my nic nie mamy. A on dalej patrzy i tą rękę wyciąga do nich. I wtedy Piotr mówi: nie mam srebra, nie mam złota, ale co mam, to ci daję. W imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka wstań i chodź. Złapał go za rękę i go podniósł. O tym czytaliśmy wczoraj. Dzisiaj jakby dalsza kontynuacja tego. Ludzie zaczynają się zastanawiać, co się dzieje, skąd to się wzięło. I wtedy święty Piotr zaczyna im przypominać. Daje właśnie to świadectwo, o którym jest mowa dzisiaj w Ewangelii. Jakby tak chronologicznie najpierw było to, co w Ewangelii. Dzieje apostolskie dopiero opisują nam historię, która miała miejsce już po wniebowstąpieniu Pana Jezusa, więc jakby to późniejszy czas. Ale też jest właśnie mowa o tym, Jest mowa o tym, że mamy się nawracać. Mamy się nawracać, mamy się zmieniać, mamy pokutować za grzechy swoje, ale nie tylko za swoje, ale i za wszystkich tych ludzi, którzy gdzieś w życiu się pogubili, na naszych najbliższych. Może dzieci, może braci, może siostry, może jakichś przyjaciół, czasami za ojca, za matkę. To jest nasze zadanie. My w ten sposób dajemy świadectwo, że sami wierzymy i że to ma sens. Modlić się też za innych, ofiarować swoje cierpienie za innych, swoje posty za innych. To jest nasze zadanie. W ten sposób właśnie dajemy świadectwo tego, czy rzeczywiście wierzymy. I to jest, kochani, zadanie dla każdego z nas, ale żebyśmy mogli to robić, sami musimy przyjść do Jezusa i w Nim szukać swoich sił. Musimy przede wszystkim być czujni, pilnować swojej relacji z Bogiem, by ta relacja była żywa, żeby Bóg był moim przyjacielem, żebym miał dla Niego otwarte serce, żeby On tutaj głęboko wszedł i rozgrzał to moje czasami skostniałe, zlodowaciałe serce. Abym zaczął patrzeć w życiu miłością i nie skupiał się na sobie, tylko żył dla. To jest jakby świadectwo mojej wiary. Nie chodzi o same chodzenie do kościoła, o same odmawianie pacierza, różańca czy innych modlitw. Bo można to robić, a można i tak skończyć w piekle. Jeżeli pewne rzeczy nie zostaną naprawione, nie zostaną uleczone, to może się okazać, że to nie pomoże. To jest, kochani, właśnie ta prawda. Jeżeli chcemy rzeczywiście z Chrystusem kiedyś zmartwychwstać, to trzeba już tu i teraz zadbać o to, żeby, żeby nasza relacja z Nim była żywa. Musimy zbudować z Nim więź, bardzo bliską, osobistą. Inaczej, inaczej nic się nie uda. Dlatego ciesząc się zmartwychwstaniem Chrystusa, wiedząc, że mamy szansę na to, żeby kiedyś być w niebie, korzystajmy teraz z tej szansy. Jezus wie, że nam jest ciężko, że nie zawsze nam wyjdzie. Jezus doskonale widzi, że tak samo, że, że, że tak na co dzień bardzo często gdzieś tam upadamy, że nam nie wychodzi, że jesteśmy zalęknieni, bojaźliwi, chociażby tak jak teraz w obliczu tej pandemii, której doświadczamy. Jeszcze powiedzmy dwa, trzy miesiące temu byśmy się tego nawet nie spodziewali, jak będzie wyglądało teraz to nasze codzienne życie. Ale to jest. Dzisiaj jest, kiedyś to się skończy.
Ważne jest jednak to, abym ja w tym wszystkim odnalazł Jezusa. Stanął w prawdzie, że potrzebuję Jezusa, bo inaczej sobie nie poradzę. Diabeł jest zbyt cwany i mimo wszystko będzie próbował ciągle mnie od Pana Boga odciągać. I on wie, jak to robić, wie, gdzie jestem słaby, tam atakuje. Bardzo perfidnie i się ukrywa. Nie chce, żeby go dostrzeżono. Ale on jest. I wie, że ma mało czasu, bo już przegrał z Jezusem. Ale chce Jezusowi zabrać jak najwięcej tych, których On tak bardzo ukochał. Chce zabrać tych, za których Jezus oddał swoje życie, a potem będzie się śmiał. I mówił, zobacz, służyłeś mi całe, tak czytałem ostatnio, to było w jednym, jednym z takich, yy, takich konferencji rekolekcyjnych, na internecie można je znaleźć, księdza Piotra Glasa, jak właśnie jest mowa, że o tym, że, że diabeł się śmieje i mówi, zaraz, służyłeś mi całe życie, a ja za ciebie nie umarłem. Żeby się tak nie okazało. To Jezus za mnie umarł. I chce pomóc, ale nie zmusza. Ja jestem w tym wszystkim peł-, w pełni wolny. To jest moja decyzja. Jeżeli jednak mówię Jezusowi tak, to niech to będzie tak. Niech to nie będzie tylko mówienie, ale niech za tymi słowami idzie konkretny czyn. Szukajmy Jezusa, przychodźmy do Niego. On zawsze będzie przy nas i zawsze chce nam pomóc. I my potrzebujemy tej pomocy. Kiedy od Niego odchodzimy, to my tracimy, nasze serca więdną, usychają. I dlatego tyle bólu i cierpienia jest w życiu i potem tym cierpieniem wszystkich wokół zaczynamy ranić. Kiedy Chrystus jest moim Panem, kiedy mam Go w sercu, to moje życie wygląda zupełnie inaczej. Jestem szczęśliwy, kocham, żyję dla najbliższych i relacje są super. I chcę się żyć. I to jest świadectwo zmartwychwstania Chrystusa, które mam głosić. Dlatego, drogi bracie, droga siostro, przemyśl to i wybierz mądrze. Amen.